Przepraszam, drogie wodniki, karta pamięci się na Was zakończyła, więc generalnie jeszcze tutaj powtórzę to, co powiedziałam przed chwilą, że Wy jak gdyby uwalniacie się z blokad tego emocjonalnego stanu, tego uczuciowego stanu, do którego, że tak powiem, już byłyście przyzwyczajone, ale niekoniecznie było to dla Was dobre. Za sprawą tej relacji Wy odnawiacie swoje życie uczuciowe, emocjonalne i otwieracie się, tak? Puszczają blokady totalne po przeszłości. Ta osoba Wam pomoże. Ta, ta osoba naprawdę jest, y, uważam, zesłana y, odgórnie, żebyście po prostu się odblokowały, bo tutaj jeszcze mamy tę kartę szóstki powietrza, czyli tak jak powiedziałam, jest to karta y, palca wszechświata, jak ja to mówię, ręka pomocna od wszechświata. Więc moje drogie wodniki puszczają totalnie tej wiosny blokady, które zostały już praktycznie w formie skamieniałej z tej przeszłości w Waszej głowie. Dobrze, dalej. Ósemka powietrza, trójka wody, dziesiątka wody. I proszę, zobaczcie, co się dzieje. Puszczają totalne iluzje. Ty się jak gdyby uwalniasz od tego mentalnego więzienia, bo ósemka powietrza jest to karta mentalnego więzienia, w którym byłaś, w którym byłaś dotychczas. A proszę, co jest przed Wami. Trójka wody, dziesiątka wody. Przepiękna relacja, która ma naprawdę du- duże perspektywy na przyszłość. Ja nie mówię, że to nie jest ta relacja, bo to może, ta relacja może się przekształcić w tę relację. Natomiast nie musi. To mogą być dwie zupełnie inne osoby i tak naprawdę tutaj może być romans, tak jak wskazują karty, a tu może być kolejna osoba, która jak gdyby po odblokowaniu poprzez tą, która mogła, może być osobą pomostową tak zwaną, może się okazać, że przychodzi ta osoba, ale równie dobrze ta osoba tutaj z romansu może przekształcić się w coś pięknego i w, co, w coś, co da Wam stabilizację na przyszłość. Natomiast moje drogie wodniki, no czegoż chcieć więcej? Dziesiątka wody na końcu jest to najwyższy stopień satysfakcji uczuciowej, jaki y, możemy tutaj zobaczyć. Oczywiście jeszcze wyżej jest as wody, natomiast ja tutaj widzę, że naprawdę wodniki poczują w końcu szczęście i satysfakcję emocjonalną, co najważniejsze z drugą osobą. Więc to jest stricte taki rozkład dla singli. Ja tutaj akurat taką energię złapałam dla osób wolnych, bądź dla osób, które tak naprawdę y, uwolnią się od jakiegoś partnera, bo oprócz tego, że w tym pierwszym rzędzie jest pokazana blokada na przeszłości, ale też może być to związek wodnika, który na ten moment nie funkcjonuje dobrze i który tak naprawdę się zakończy tej wiosny, ale od razu przychodzi tutaj ta osoba, więc tak naprawdę czy jesteście wolni, czy jesteście zajęci, piękna satysfakcja uczuciowa za, przed Wami tutaj tej wiosny, naprawdę piękna. Dobrze, teraz zagrożenia i szanse.
W szansach, może zaczniemy od szans, macie Królową Ziemi, czyli jest tutaj jakiś projekt finansowy, zawodowy, który będzie owiany sukcesem. Coś może się udać w tej kwestii, możecie złapać satysfakcję finansową, może być dobrze w pracy, może być dobrze na y, poziomie zawodowym, może jakiś awans poziomy pionowy, może jakaś szansa zawodowa, albo po prostu dobrze ulokowane pieniądze, albo pieniądz, który satysfakcjonuje i daje stabilizację na co dzień. Tutaj macie to w szansach. Teraz, natomiast zobaczmy teraz yy, zagrożenia. Szóstka ziemi. Moje drogie wodniki, od razu co mi się nasunęło, brak asertywności, za dużo dawania, za, za mało otrzymywania albo na odwrót. Tutaj niezwykle istotne będzie, żebyście pamiętały o tej cesze niezwykle istotnej, bo asertywność jest, na, jest tak naprawdę niezwykle ważną rela-, przepraszam, cechą w każdej relacji, czy na niwie biznesowej, czy na uczuciowej, czy na rodzinnej. Asertywność. Tutaj musicie uważać, żeby po prostu ta cecha nie, no nie została zepchnięta na dół, bo tutaj jest w zagrożeniach to, że nie będziecie asertywne i że być może będziecie miały zachwianie równowagi w, równowa- w dawaniu i otrzymywaniu. Czyli wy możecie dawać więcej, a ktoś mniej, albo wy mniej, a ktoś więcej. I z tego relacji nie będzie żadnej, ponieważ wyrównanie energetyczne, dawanie i branie mniej więcej na tym samym poziomie jest sukcesem każdej relacji, czy biznesowej, czy z koleżanką, czy z przyjacielem, czy z chłopakiem, czy z mężem, czy z dzieckiem. To jest najważniejsze, tak? Znaczy z dzieckiem to tutaj bym optowała, ponieważ to, to jest tro-, troszkę co innego, więc tutaj za bardzo, y, że tak powiem, się yy, zagalopowałam, mówiąc, że z dzieckiem. Z dorosłym dzieckiem tak, ale z małym dzieckiem jest troszkę inaczej, więc tutaj się skupmy bardziej na osobach dorosłych, tak? Wasza asertywność i wasza równowaga energetyczna do drugiej osoby dorosłej. Dobrze, moje drogie wodniki, to by było na tyle. Miłej wiosny Wam życzę. Pozdrawiam, Oliana.